Na lotnisko.
No ale nie czaisz tego, że już nie chcę ginąć po raz kolejny dzisiaj?
No ale jakby cię to coś kosztowało.
No kosztuje mnie nerwy, no bo wiesz, jakby ci ciebie zabijali cię cały czas, to byś też się wkurwiał, nie?
Ale Tomek, rozumiem, żebyś się wkurwiał, na przykład jakbyśmy cię chamsko specjalnie zajebywali.
Nie, to bym z wami wtedy w ogóle nie grał, jakbyście tak robili.
No chuj, w ogóle nie mogę wsiąść. Teraz tak siedzę, że mnie w ogóle nie widać. A nie, siedzę z tyłu. No.
Teraz ja nie mogę wsiąść.
A teraz przysiadłem się, ale to też... Co zajebie tego zombiaka jeszcze.
Dobra, wsiadłem. Wsiadaj.
No nie mogę.
Ale Tomek, powiedz mi, jak przeżyłeś tego crasha?
No to i tak w sumie bez znaczenia, nie? Bo wiesz, potrafię przeżyć wypadek lotny tym z helikopterem, a i tak zginę.
No. No nie, no to <laughs> mnie kurwa rozpierdalasz. Ale przydałaby mi się na przykład ta informacja, żeby przeżyć taki crash.
No to musisz tak no co, no przyjebać trzeba ostro i wysiąść z niego.
<laughs>
No cóż mam ci wyjaśnić, to nie wiem, no przeżyłem jakimś cudem.
Ale wyskoczyłeś?
Ale wiesz co...
Nie.
Ale
Jakbym wyskoczył, to bym pewnie zginął.
twoja opinia i tak jest zajebista co do tego, bo przeżyłeś crasha, a nie potrafisz przeżyć akcji z nami.
A ja... Wysiądź kabel, bo nawet nie mogę jako ten pilot wsiąść.
No ale w sumie jak sobie obejrzysz akcję, to zobaczysz, że tak właśnie było.
Tomek, jeżeli przebiegasz blisko przed lufą, to nie jest w stanie człowiek zareagować na to.
Znaczy jest o tyle, że nie musi od razu ładować do wszystkiego, co się rusza.
Ale wiesz, jeszcze co innego na przykład jakbym napierdalał serią, a ja oddaję
Ale...
Ale popatrz, ale kabel.
pojedyncze strzały.
Ja rozumiem, czemu dostałem za pierwszym razem.
Ale nie rozumiem na przykład, dlaczego dostałem za drugim razem.
Bo szedłeś na kucaka i wyglądałeś dla mnie jak zombie.
Popatrzcie, stałem na schodach i chciałem po nich zbiec, na stojąco. I byłem od ciebie, nie wiem, 50 metrów, 30 metrów.
I wziąłem cię za zombiaka.
No to moja wina.
No nie, ale ja nie tłumaczę, ja nie mówię, że to jest twoja wina. Rozumiem, że możesz mieć pretensje za ten drugi raz. Za pierwszym razem, jak cię zajebałem, to po prostu śmignąłeś mi przed oczami i w momencie jak nacisnąłem spust.
Próbuj wsiadać.
A
A gdzie jest gracz? A tam.
tu była taka sama, Masta miał taką samą sytuację jak ja za pierwszym razem.
Co on kurwa tam robi?
No kurwa, chcemy se razem polatać, Tomek, to nie jest tak, że mamy przyjemność z tego, kurwa, że jeden drugiego zapierdala, no.
No, no przecież polatamy jutro jeszcze i pojutrze.
No ale jutro może kolesia na przykład nie być, żeby ogarnąć staw. Ty znowu wystartujesz z gównem na południu mapy, kiedy mamy możliwość podlecieć po ciebie i zabrać cię w 3 minuty.
No ty czegoś nie rozumiesz, no.
No rozumiem, że nie masz ochoty po prostu.
Zabiorę dzisiaj znowu staw i za chwilę padnę i znowu będę go musiał zabierać.
No Tomek, ja wczoraj padłem też 2 czy 3 razy.
Ja wczoraj padłem 5 razy, a dzisiaj już 3 razy.
Co jest z tym kurwa gównem? Nie można w ogóle wsiadać. Ja pierdolę.
Zirytowałeś się i zaczęło się od tego, że rozjebałeś helikopter, bo ja ci powiedziałem, że masz zrobić auto hover off.
Nie, ja go nie rozjebałem, tylko nie opanowałem go. To jest różnica.
No tak, ale brzmiało to tak jakbyś...
Ty, spróbuj siąść jako pilot.
Nie, bo Masta stwierdził, że wiedział, że tak się skończy. Wiesz, to też jest wkurwiające.
Tomek, jeśli próbowałem,
Kabel wziął i latał, nie? Więc to nie jest takie oczywiste, że się od razu rozwala.
ale kabel już kiedyś chyba próbował to latać.
No z tego co słyszę, to nie.
No ja się rozbiłem na przykład za pierwszym razem nawet czy dwa razy na początku, bo nie ogarnąłem. I to latałem sobie offline, tak? Bo można sobie włączyć misję i od razu masz.
No wiem, bo byłem przy tym, jak latałeś offline.
No ja siedzę. Spróbuj.
Chuj. Nie! O, kurwa, przetacza se krew. Jebany. Może ja zmienię broń.
To nie jest, Tomek, że ja wiem, że jesteś chujowy albo coś. Tylko wiem, że to jest trudne latanie i trzeba parę razy spróbować. Wszyscy siedzimy?
Nie.
Nie.
O, siedzę, ale ty wysiadłeś.
Tak, no. A spróbuję z drugiej strony spróbować. Nie, nie, wsiadaj, wsiadaj. No i odleciał. Ale
Czekaj, bo on nie wsiadł.
Ja jestem na tym molo to ostatnio. Jakbyście wpadli, to fajnie.
W balocie, tak? W balocie jesteś.
No tak.
Dobra, to my tu sobie polatamy i powiem mu, żeby poleciał po ciebie.
nie, on, a zobacz, że on chce spać.
John, chcesz iść spać? Ej, poleć do baloty po Tomka, a mnie wysadź tutaj.
Słuchaj.
I poczekamy tutaj.
Albo nie, inaczej. Skąd wzięliście heli? Żebyśmy jeszcze...
Z lotniska, no ale ty nie możesz wsiąść, żebyśmy razem lecieli, no.
O, on mu... No zobacz, czytaj, co pisze. Nie wiem, co to jest Mi-17, ale brzmi dobrze.
Dobra, to leć.
Leć, leć, ja tu zostanę.
Posadź mnie, no.
Wiesz...
Leć po Tomka najpierw. Balota, port.
Czop, weźmiemy może auto, co?
Dobra.
Ty chowałeś jedno auto?
Ja chowałem dwa.
Co on zobaczy? Bo nie czytałem.
Nie wiem. Ale czekaj, gdzie poleciał?
Dobra, widzę.
Na zachód.
Na prawo, po prawej twojej na pewno. Widziałem, czy po lewej, że byłeś.
No ale tak, ale on nie leci w stronę Tomka, tylko na lotnisko leci.
To zawraca.
Bo może chcę zobaczyć, czy stoi jakiś.
Mhm. Dobra.
Wiesz co, weźmiemy...
Leci po Tomka.
Jestem ciekaw. Słuchaj, ty się orientujesz, jak na przykład tu zostawimy auta, wylogujemy się i jutro wejdziemy do gry, to one będą, czy znikną? Jakie w lesie pochowaliśmy? Wyjedziesz tym suwem, bo nie mogę wejść.
O, nie stój z tyłu.
Wiem, wiem. Ale jakoś nie mogę.
Co ja mam, kurwa, za autem?
Czekaj, czekaj. Gówno, nie mogę też.
Czekaj, Masta, wiesz co, odsuń się, bo nie chciałbym cię przejechać przypadkowo.
Bo z tyłu masz ten, z tyłu masz drzewo, to uważaj.
Jeszcze zaraz wybuchnie, kurwa.
Aha. A jakbyś do przodu dał? O, już jesteś. Uważaj, do przodu teraz, w lewo.
Jedź, Masta.
O. Czekaj, siadłem z tyłu. To wejdź jako driver.
Nie, przesiądź się jako pilot. Jako driver.
Nie, wejdź jako driver.